Yo, siemano, witam was w takim nietypowym odcinku, kolejnym, czyli drugim. I tak, w tym filmiku chciałbym wam pokazać, jak zrobić coś takiego, żeby było identyczny świat płaski, tylko żeby nie było żadnych klocków i będą tylko latające wioski NPC. I tam można wysadzić tą wioskę i dać jeden klocek bedrocka czy tam obsydiana, żeby nie wysadziło TNT i tego. Chyba że chcecie coś ręką tą wioskę, wiecie, rozbić, o. No, można powiedzieć, że rozbić. No i możecie na przykład zrobić, nie wiem, adwentury. Nie, ja pierdzielę, co jaka. Możecie sobie zrobić survival na przykład taki... Znaczy taki survival do pobrania, co nie, no i możecie, wiesz, dla innych ludzi możecie zrobić, żeby sobie grali na przykład zasady, znaczy zadania, zrób generator cobblestone'a, zbuduj farmę trzciny cukrowej, no itp. Itd. Więc tak, już zaczynamy. Więc wchodzimy w singleplayer, klikamy Creative New World, nazywamy jakieś sobie, nie wiem, poradnik Minecraft. No i tak, klikacie Creative, More World Options, World Type, Superflat, klikacie to coś, Customize, czy jakieś tak. Klikacie Preset, kasujecie to, co jest napisane i piszecie 0x0, czyli 0 razy 0. Use preset, done i create new world. Tylko musicie od razu szybko spację dwa razy nacisnąć, żeby latać. Bo inaczej zginiecie. Zginiecie was. No, <laughs> i macie. Tylko właśnie musicie na początku znaleźć tą wioskę. Ja wam nawet udowodnię, że są wioski, bo znalazłem. Proszę. Tutaj sobie dałem klocek bedrocka i sobie wysadzam wioskę i na przykład jakąś mapkę escape zrobię. Aha, survival, ja pierdolę. No i to jest identyczne. I właśnie zrobiłem to dzisiaj. No a jak chcecie, żeby był tylko jeden klocek, no to piszecie 1 razy 1, no i numer tego klocka jaki jest. Na przykład Give Mateusz 1, 3, 2, 0. No i piszecie, nie wiem, na przykład 20, to będziecie mieć ze szkła.
Aha, aha, sorry, sorry, sorry. 1, 3, 2, 0, 20. No, oczywiście nie wiem, czemu mi tego nie zapało, ale u was na pewno to załapie. No i jeśli poradnik ci się spodobał, jak to zrobić, bo większość ludzi nie wie, jak tego zrobić. Więc jeśli ci się spodobało, nie zapomnij ocenić filmiku, no i na razie, cześć i nara. Fuj, ty świnio, obśliniłeś mnie. Za karę zginiesz w marnej wiosce. No, na dom podpaliłem. O kurde. No i tak sobie możecie wysadzać. Jeden klocek będziecie mieć. Ło, prawie mi spadł. No i na przykład, nie wiem, robicie sobie warstwę z tego, z bedrocka, potem robicie warstwę ze stone'a, potem z dirta, potem z tego. Możecie zrobić jakiś spawner, nie wiem. Róbcie, co chcecie na tym świecie. No <laughs> więc to by było na tyle. Więc subskrybujcie, oceniajcie i komentujcie. Pamiętajcie, żebyście napisali na use preset 0 razy 0, nic więcej. Kliknąć Done i Creative New World. No i <laughs> to by było na tyle, więc nara, cześć!